Warunki znacznie się poprawiły zarówno pracownikom, jak i petentom, przede wszystkim petentom, bo jak widzimy, wejście do GOPS-u jest z parteru, wejście, podjazd jest dla inwalidów, wejście na górę nie ma, nie po schodach, tak jak było w starym budynku, mamy dźwig osobowy. Dlatego wszyscy, którzy przychodzą, to są zadowoleni. No oczywiście pracownicy też są zadowoleni, bo mają nowy, nowoczesny, bardzo funkcjonalny budynek. Dlatego i pracownikom, ale myślę przede wszystkim i petentom warunki znacznie się poprawiły. Na dole będzie punkt przyjęcia interesantów, gdzie każdy mieszkaniec może przyjść, zasięgnąć informacji, zostawić korespondencję, zapytać o wszystko. Będzie ściągnięty pracownik do tego, żeby udzielił informacji, wyjaśnień naszym mieszkańcom. Jeżeli chodzi o otwarcie, to w zasadzie o przeniesienie, to dzisiaj kończymy przeprowadzkę do tego obiektu, a oficjalne otwarcie będzie 28 sierpnia o godzinie 13, na które wszystkich zapraszam, wszystkich mieszkańców zapraszam. Inwestycja kosztowała 6,5 miliona brutto, czyli z VAT-em. Chcę powiedzieć, że pierwszy zamysł, jaki powstał, to był remont starego budynku, starej kamienicy na ulicy Kościuszki, ale wtedy koszt remontu tamtego obiektu wynosił 5,5 miliona, dlatego niespełna milion różnicy, a wiemy, że nowy obiekt to jest nowy, nowe warunki. Tam mimo wszystko grzyb, który siedzi w ścianach, wilgoć byśmy nie zlikwidowali. Nawet jeżeli byśmy odnowili, to byśmy jego nie zlikwidowali. Poza tym czekałoby nas dwie przeprowadzki. Jedna, trzeba było wynająć jakiś lokal, żeby rok czasu urząd mógł funkcjonować, później drugi raz przeprowadzka po remoncie. Dlatego to wszystko, reasumując, naprawdę się nie opłacało. Nie mieliśmy parkingu. Tutaj proszę zobaczyć, ile mamy miejsc parkingowych, zarówno dla pracowników, jak również dla petentów. Jeżeli chodzi o powierzchnię, tam mieliśmy około 1000 metrów, natomiast tu mamy no, ponad dwa razy więcej. Z tym, że tutaj mamy na przykład archiwum z prawdziwego zdarzenia, Które będzie służyło na wiele, wiele lat. Bardzo nowoczesne. Tu mamy też w piwnicy garaże na 8 stanowisk. Mamy pomieszczenia socjalne, mamy toalety takie z prawdziwego zdarzenia dla inwalidów też. Nie mówiąc już o paniach i panach, ale dla inwalidów też mamy. No to wszystko naprawdę, wszystko, co jest potrzebne w obecnych czasach. Stary budynek chcemy sprzedać, z tym, że akurat jest czas taki fatalny, że nie ma chętnych. 21, czyli za 2 dni, będzie drugi przetarg. Czekamy na oferentów.